Siemanko, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj nie robię nic szczególnego, a w zasadzie bardzo nudnego. Zaczynam przedświąteczne porządki. Co prawda zaczęłam już je trochę wcześniej, ale dzisiaj będę sprzątała swój przedpokój i pomyślałam sobie, z uwagi na dużą ilość Waszych wiadomości, maili, często w komentarzach prosicie mnie, żebym Wam trochę opowiedziała, jak to robię, jak urządzam dane pomieszczenie, daną przestrzeń, czy mam jakąś pomoc, czy właśnie mam jakieś inspiracje, skąd je czerpię i tak dalej, i tak dalej, więc pomyślałam sobie, że dzisiaj Wam trochę o tym opowiem. Zacznę od tego, że nie mam żadnej pomocy, nie korzystam w ogóle z takich usług typu projektant, architekt, wszystko robię sama, uważam, że nie jest mi to potrzebne. Wszystko robię sama z moim mężem. Myślę, że stworzymy razem bardzo zgrany team, każdy z nas zwraca uwagę na coś innego, robimy burzę mózgów i przede wszystkim myślimy bardzo długoterminowo. Jak się wprowadziliśmy, to stwierdziliśmy, że nie będziemy wykańczać od początku wszystkiego, znaczy nie będziemy, no te rzeczy są bardzo drogie, więc <laughs> po prostu my nie mieliśmy takiej możliwości, żeby wszystko wykończyć za jednym zamachem. Natomiast to jest oczywiste, nie wiem, że ktoś może ma taką możliwość, ja nie miałam takiej możliwości. Czekałam na mój przedpokój 3 lata, aż w końcu się doczekałam, ale też zależało nam na tym, żeby nie robić na początku takiej prowizory, że dobra, wstawmy to, bo zazwyczaj ta prowizora się najlepiej trzyma przez 20 lat i się nigdy jej nie wymienia. Chcieliśmy trochę pomieszkać, zobaczyć, co nam będzie się podobać, co nam będzie się sprawdzać. Zwracamy uwagę zawsze na estetykę, praktykę i wiadomo, na efekty wizualne, ale też na to, co nam będzie tam się sprawdzało, a co nie. I przede wszystkim chcieliśmy trochę się zapoznać z tym wnętrzem. Chciałam trochę poczekać, zobaczyć, co rzeczywiście w praktyce mi jest potrzebne, co nie, bo często jest tak, że coś tam nam się podoba i robimy to, ale później okazuje się, że to nie jest takie do końca trafione, więc pomyślałam sobie, że właśnie ja chcę trochę poużywać tego przedpokoju samego tak jak jest i zobaczyć, czy rzeczywiście te moje pomysły, te, które na początku miałam, będą się pokrywały z tymi końcowymi. Myślę, że to był bardzo dobry ruch. Oczywiście też <laughs> był to trochę przymus, bo tak jak Wam mówię, to zazwyczaj na takie rzeczy trzeba odkładać. No ale taka rzecz jest bardziej doceniana, więc ja nie mam jakoś z tym problemu wielkiego jakiegoś. Więc pokażę Wam zaraz, jak mniej więcej chciałam, żeby ten przedpokój wyglądał, a jak na razie wygląda. Tylko wezmę telefon, bo mam tam zdjęcie. Jestem już. Więc chciałam, żeby ten przedpokój wyglądał mniej więcej tak.
Zależało mi na tym, żeby mieć blat w przedpokoju i myślę, że mi się to udało, że mniej więcej jest dokładnie tak, jak chciałam. On jest jeszcze w stanie <laughs> surowym bardzo, bo będziemy potrzebowali jeszcze zrobić uchwyty, żarandole, kinkiety chcemy wstawić i chcemy to na razie to wygląda bardzo, bardzo szpitalnie, ale myślę, że dodatki stworzą wnętrze, tak jak to zawsze jest. Chcemy dołożyć, znaczy ja bym chciała w sumie dołożyć jakieś ciemne kinkiety, ciemny żyrandol, do tego blat. Chciałam mieć blat w takim przedpokoju, uważam, że to jest bardzo potrzebne w takim miejscu, bardzo praktyczne. A trochę tutaj będzie można postawić jakieś klucze. Zastanawiałam się, czy zrobić blat kamienny, ale stwierdziłam, że chyba jednak nie. Tutaj są trzy szufladki, wszystko chcieliśmy, żeby wyszło tak wynikowo. Chciałam, żeby właśnie to było bardzo symetryczne. Dwa panele, lustro, czyli trzy szuflady. Tutaj będą, to są na razie takie szuflady, do których nie będę jeszcze nic wsadzać, bo będą mi montować uchwyty. Uchwyty będą prawdopodobnie jakieś takie ciemne, z dodatkiem jakiegoś takiego ciemnego srebra, mosiądzu, no nie wiem jeszcze dokładnie, muszę zdecydować. Lustro jest po środku, myślę, że lustro fajnie to pomieszczenie powiększa, bo też mi zależało na tym. To pomieszczenie jest bardzo małe, zależało mi na tym, żeby ono było przede wszystkim bardzo dobrze wykorzystane pod względem wszystkich takich zakamarków, żeby można było tutaj jak najwięcej zmieścić, ale żeby też była przestrzeń. Tutaj pomyślałam sobie, że wstawię taki puf, taką ławeczkę bardziej, oczywiście ona też będzie w jakimś ciemniejszym kolorze kontrastowym. Tutaj będzie włącznik do kinkietów i kontakt. To jest nawet szramka. Tutaj obok tego, oczywiście wszystko jest wykończone, tak jak widzicie, no, takie dopieszczone. To mi się podoba, chciałam, żeby tak było. Tutaj na razie nie ma tych uchwytów, więc <laughs> to jest uchwyt. To jest szafa. Ta szafa jest jedną częścią. Co z tym fokusem, kurczę, się dzieje? Jest jedną częścią, ale ona wygląda tak jak dwie, dlatego żeby właśnie to tak symetrycznie wynikowo wyszło. Tutaj mamy miejsce na kurtki, płaszcze długie, a tutaj na krótkie. I tam są jeszcze jakieś półeczki, które zawsze w takim wnętrzu się przydadzą. Zależało mi na tym, żeby te meble były fajnie wyfrezowane, żeby wszystko było bardzo takie dopieszczone, tak jak Wam powiedziałam. A tutaj jest druga szafka. To jest problem z tą wnęką, dlatego że okna niestety trochę dyktują tą przestrzeń, więc stwierdziłam, że Tutaj będą buty takie głębsze lub większe mojego męża, czyli bo on ma większą stopę <laughs> niż ja, to jest oczywiste. Tutaj jeszcze będą na jakieś czapki, szaliki, szuflady. A tutaj są szuflady na moje buty. To jest wymierzone dokładnie na rozmiar moich butów. No i też dziewczynek na pewno tutaj jakieś powsadzam. Także niestety tutaj trzeba było to tak zrobić ze względu na to okno. Chciałam, żeby ta przestrzeń była tak zagospodarowana, żeby jeszcze było tutaj dość dużo miejsca i to mi się udało. Rzeczywiście jest tutaj dość dużo miejsca. A tutaj jeszcze pomyślałam sobie, że wrzucę takie... Znaczy na początku myślałam o panelu, takim od góry do dołu, ale teraz stwierdziłam, że chyba zrobię takie zwykłe listwy białe i na tych listwach będą haki. Takie niższe dla dziewczynek, a wyższe na przykład dla gości, którzy będą przychodzić, a jeżeli ktoś będzie miał elegancki płaszcz, no to wsadzimy mu go do szafy. Także to jest na razie tyle. Ja teraz tutaj trochę posprzątam i zaraz do Was wrócę. Sorry, ale nagrywam przy sztucznym świetle niestety, dlatego że już jest wieczór i miałam bardzo dużo rzeczy na głowie, jeszcze muszę tam załatwiać parę innych. Teraz muszę wyjść, ale chciałam właśnie dokończyć tą rozmowę naszą a propos urządzania. Często właśnie znajduję coś albo w gazecie, albo jest taka strona houzz.com, podam Wam linka pod spodem, z której czerpię inspirację. Tam jest naprawdę <laughs> wszystko, tam jest po prostu 500 tysięcy pomysłów, 5 milionów jakichś projektów wnętrz, różne jakieś meble, które można bezpośrednio zamówić sobie stamtąd też. To jest, tylko że to jest strona amerykańska, ale można na przykład zamówić sobie te rzeczy do domu poprzez jakiś tam link europejski i tak dalej. Więc szukam, dopasowuję zawsze jakby całe wnętrze do stylu, na przykład domu, do wysokości sufitów, żeby to było wszystko symetryczne, żeby to było proporcjonalne do wnętrza. Zastanawiam się, co jest mi w danym momencie potrzebne, a co będzie mi potrzebne na przykład za 10 lat. Czyli staram się, tak jak wcześniej Wam wspominałam, myśleć bardzo długoterminowo. Staram się, żeby to wszystko było zawsze praktyczne, żeby to miało wymiar praktyczny. To jest najważniejsze, żeby to było wygodne, żeby na przykład Wszystko było bardzo dobrze zmierzone. Zmierzone tak, żeby nic o siebie nie zahaczało, żeby nic nie zahaczało o ścianę. Zawsze staram się naklejać jakiś odbojnik na ścianę, żeby się nic nie odbijało i tak dalej. To są naprawdę takie detale, ale to trzeba wszystko o tym pomyśleć. Trzeba pomyśleć o tym, jak dane wnętrze, ile ma metrów oczywiście i ile przestrzeni zostanie, bo też nie każdy potrafi tak myśleć perspektywicznie o tym. Czasami wystarczy sobie odmierzyć jakimś papierem toaletowym na przykład daną szafę czy kredens, który chcemy na przykład kupić i postawić i zastanowić się, czy to nie będzie zahaczało i tak dalej. Więc to jest milion takich rzeczy, o których należy pamiętać, ale przede wszystkim urządzając wnętrze myślę o praktyce i myślę też o stylu, który mi się podoba, który mi na przykład narzuca jakieś inne pomieszczenie, które jest obok. Staram się też, żeby te kolory zawsze były w miarę możliwości takie neutralne. Na przykład staram się zawsze udekorować wnętrze dodatkami i staram się wybierać mniej więcej 3 kolory zawsze tego wnętrza, bo to jest dość ważne, żeby ta kolorystyka była... Sorry, tutaj mi się <laughs> trykolą dzieci na łóżko, żeby ta kolorystyka była w miarę możliwości spójna ze sobą i czasami ożywiać jakiś kąt szalonym kolorem albo elementem, który też właśnie bardzo biżuteryjnie ozdabia to wnętrze. Także to jest naprawdę bardzo duża rzecz. To zależy też, jakie wnętrza lubicie, bo na pewno zupełnie inaczej urządza się wnętrze takie nowoczesne, inaczej takie zwykłe, klasyczne, inaczej każde inne rustykalne i tak dalej. Także to zależy tylko i wyłącznie od waszego stylu, ale myślę, że najważniejsze jest to, żeby właśnie nam się to podobało i żeby to było praktyczne, bo jeżeli to będzie praktyczne, to jeszcze bardziej będziemy lubić to wnętrze. Myślę, że to jest najważniejsze w tym wszystkim. No i tak jak Wam powiedziałam, najlepiej jest z tym wnętrzem się zapoznać, trochę pobyć w nim i zastanowić się, co lubicie, jakie macie nawyki, tak jak na przykład, nie wiem, projektując garderobę, to sobie pomyślałam, no dobrze, wchodzę i zawsze robię to, to i to, więc to powinna mieć pod ręką, nie wiem, zakładam spodnie, pierwsza rzecz albo spódnicę, to to powinna mieć po tej stronie, to po tamtej, tutaj szuflady, więc myślę, że taka organizacja przede wszystkim tego planu jest bardzo ważna. Ile ja już gadam do Was, Boże, 4:21. Jest bardzo ważna taka organizacja i myślę, że to jest podstawą właśnie taka Dobry plan, dobry wymiar, bo często jest tak, że tutaj coś o milimetr za mało, o milimetr za dużo i to widać, to mnie na przykład coś takiego wkurza, więc staram się zawsze, żeby to było wszystko bardzo dokładne i też, żeby to było ponadczasowe. To jest dla mnie bardzo ważne. No także to są moje małe rady. <laughs> Jeżeli chcecie, to mogę w ogóle jeszcze jakiś filmik nagrać o tym, bo mogę o tym gadać i gadać. Dużo, dużo jest tych zasad, no ciężko jest tak w 5 minut o tym Wam opowiedzieć, ale jednak coś tam można się dowiedzieć chyba z tego <laughs> mojego bełkotu. No dobra, słuchajcie, ściskam Was i do jutra, buziaki. Pa!